To jest już 28. przewoźnik operujący z Kraków Airport. To przewoźnik, który wzbogaca naszą siatkę 160 połączeń, siatkę sezonu lato 2025. Loty będą realizowane codziennie, za wyjątkiem okresu wakacyjnego, kiedy będą oferowane 4 razy w tygodniu, w poniedziałek, środę, piątek i niedzielę. W sumie operacji w trakcie całego sezonu będzie 360 i oferowanych w ramach tych operacji będzie 43 tysiące foteli, czyli miejsc dla pasażerów.
No myślę, że wszyscy czekaliśmy na takie połączenie. Mamy w tej chwili dwa inne połączenia, tak zwane tanie linie lotnicze, ale myślę, że to, że SAS wraca do tego połączenia, podkreśla rolę Krakowa w Europie Centralnej, jeżeli chodzi o ruch turystyczny oczywiście, bo Kraków jest, jak wiemy, tym centrum turystycznym, ale także jeżeli chodzi o biznes. My jako konsulat Królestwa Danii w Krakowie odczuwamy zarówno ten ruch turystyczny, ale także wzrost tego zainteresowania biznesowego.